Miłe spotkanie w wieluńskim starostwie było po części spotkaniem pożegnalnym za dotychczasową i zarazem wieloletnią pracę zawodową. Specjalne podziękowania od zarządu powiatu popłynęły w stronę odchodzących na emeryturę Mariana Fity, prezesa Rejonowego Banku Spółdzielczego w Lututowie oraz Danuty Drutowskiej, dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Wieluniu.
Są to osoby nieprzeciętne. Tu już pan przewodniczący wspomniał e, o panu Mariano, Marianie Ficie, który zawsze służył e, pomocą, e, przede wszystkim kierowany przez niego bank e, uczestniczy, uczestniczył dość, był mocno zaangażowany we wspieranie inicjatyw społecznych na terenie całego powiatu wieluńskiego.
Zarówno Marian Fita, jak i Danuta Drutowska to postaci doskonale znane w Wieluniu i regionie od wielu lat. Swoją pracą nieraz dali przykład, jak wspierają i utożsamiają się z regionem, w którym żyli i ludźmi, którym pomogli. Marian Fita przepracował w banku trzydzieści osiem lat, zaś Danuta Drutowska szefowała P C P R-owi od momentu jego powstania dwadzieścia dwa lata.
Jestem naprawdę za, za, zaszczycony, że mogłem z takimi ludźmi współpracować. Naprawdę dziękuję serdecznie. No, y, y, ja tu wiele rzeczy w tym Wieluniu też dokonałem, co prawda też wspierałem i różne organizacje społeczne. Mam tu nawet, widzimy, widzimy kolarzy, których też wspieraliśmy, innych i siatkarzy kiedyś, co byli, i piłkę ręczną, no i wiele innych jeszcze organizacji, straże pożarne. Naprawdę jesteśmy, my byli, jesteśmy, byliśmy i jesteśmy bankiem, który prospołecznym, czyli lubi współpracować, to mamy zapisane w strategii działania. Lubi współpracować ze społeczeństwem, lubi to społeczeństwo wspierać i dzielić się tymi zyskami z tymi wszystkimi organizacjami.
Oto prawdziwa radość życia służyć, oddać siebie do realizacji jakiegoś celu, będąc przekonanymi o jego wielkości. Składam Państwu serdeczne podziękowania za czas satysfakcjonującej współpracy, okazywanej mi pomocy i dużej życzliwości.
Nie był to jedyny tak miły akcent podczas tego spotkania. Za reprezentowanie ziemi wieluńskiej w zawodach sportowych podziękowano też klubowi M L K S Wieluń, który otrzymał również zakupiony przez powiat sprzęt.
Zarząd powiatu wygospodarował e, takie środki w końcówce e, ubiegłego roku. Udało nam się, bo warto, zarząd uznał, że warto tak W taki sposób docenić działalność zarówno zarządu klubu, jak i samych zawodników, bo jesteście tutaj, można powiedzieć, naszym ambasadorem nie tylko w kraju, reprezentujecie ziemię wieluńską, nie tylko w kraju, ale i również poza granicami kraju, gdzie osiągacie różnego typu, w różnych kategoriach sukcesy.
Chwilę później radni przystąpili już do pracy, bowiem zaraz po spotkaniu odbyła się kolejna sesja Rady Powiatu. Relacja z niej za tydzień w wydarzeniach T V K.